Siemano widzowie, w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jedziemy z orką. Pożyczyłem pług od sąsiada. Wygląda interesująco. Mówił, że to pług do ciągników ogrodowych, ale coś czuję, że 30 z tym da radę. Czekajcie, ja się wyciszę, a ten mi za chwilę tu się obudzi, że będzie mi tu narzekać, że jest przegłos czy coś. Jedziemy na to pole. Jest 7:00 i dzisiaj jedziemy siano zbierać, bo prasowaliśmy poza kamerami i tak ogólnie skosiliśmy wszystko fajnie, pięknie. Tu zrobię ten jeszcze pasek i mam nadzieję, że 30 się nie zakopie, bo w nocy to padało i to fest. O, to tak z dobre 4 godziny padało w nocy. No ale widzicie, no daję radę. Z pługiem dwuskibowym. Nie no, kiedyś to mi opowiadali, że na Boćkowie, jak jeszcze same 30 były i jedna 40, to oni dwójkami robili po 15 hektarów pługami. Dziennie, nie? Bo każdy se każdemu pomagał, bo oni się nie wyrabiali. Tu wokół tego słupa bym przeorał. O, ten już jedzie. To omiń mniej ten słup, bo ja tu koło tego, ja tu tego słupa obrabiam. Tu se, nie wiem, tu se go podnieść jakoś na szczycie, tu? Tu se go podnieść i se tam jeść do tyłu czy coś. Bo widzisz, że tutaj, kurde... Nie no, bo Połowa to jest chyba najstarsza wieś w gminie, nie? No tu gdzieś... Bo to jest tak jakby... My jesteśmy w gminie... Gmina Brzozówka. A w Brzozówce nawet jest ten gminny śmieszny, wiecie, ten taki pałacyk. Bo Brzozówka to jest pół miasto, pół wieś, nie? Bo to nie jest. Czekajcie, ten tu jedzie. Daj mi tu jeszcze, tu to podrobię. Widzicie, to jest... No bo to trawa wokół tego słupa wyrosła kiedyś i już tak jest. Bo to pole jest ogólnie powiększane w tym roku, nie? Wiecie dlaczego? Bo my chcemy mieć więcej hektarów. Dlatego, że no oni mieli kiedyś więcej hektarów, tylko że jak tu się paliło, to oni musieli ogólnie sprzedawać dużo ziemi, żeby odbudować troszeczkę. I też pożyczali niby sąsiadom, mi opowiadał ten Kamilek, że sąsiadom pomagali w odbudowaniu się bardzo finansowo. <clears throat> Dlatego musieli sprzedawać bardzo dużo tych pól. No widzicie. Na przykład tu, ja już się ostatnio pytałem wuja, czy ja mogę te drzewa tu wygolić. Bo tu na lato będzie katorga, żeby cokolwiek skosić. Widzicie, jak narobię takie pole, jak tutaj jest tak powiększone pole.
Ale to ile? Z paręnaście ich. Kiedyś to wuja miał z 15, 16 hektarów? Teraz ma 4. Nie no, nawet nie 4, no. Z 3 albo 2. Ale już powiedział, że on to chce zmienić i on już od przyszłego roku będzie uprawiał więcej. Jeszcze ma plan się prosić o dotację jakąś tam rolniczą, nie wiem, o co w tym chodzi. No bo my na Boćkowie to w ogóle się nie, to się w ogóle się o te dotacje się nie staraliśmy, nie? Bo my tam mieliśmy dostatek hajsu. Tylko że teraz jak ten skup zamknęli, to ja nie mam gdzie mieszkać. No bo ja za co ja mam mieszkać? Kurde, co ja mam drewno sprzedawać? Na wolny rynek? Gdzie no w sumie nie no, tam byli wolnorynkowcy, co handlowali jakimiś nawozami czy coś. W sumie nie wiem, jak działają zasady wolnego rynku, ale dobra, bo nigdy stamtąd nie kupowałem. Zawsze hurtowo. Nigdy jakoś na lewo i prawo to się nie brało. O, jedzie tym ruskiem, tylko czy ja zdążę przed nim? Nie no, on jest oczywiście, że on jest szybszy. Czekaj, niech on tu przejedzie. Tu te przyczółki sobie potem porobi, bo ja jeszcze muszę iść tam to trochę powiększyć. Bo ja dzisiaj ogólnie to jest pług tylko na głęboką. To nie jest pług na podorywkę. I na przykład teraz pojadę tutaj. Jak tu mam takie, to tu nie wiem, no. Tu se tutaj wydrzewuję trochę. Tu se zrobię. No bo nie no, na przyszły rok po prostu kukurydzy nie będę siał tyle. Zrobię, nie wiem, tutaj z parę pasków. Bo to teraz to wiecie, to się teraz wypożyczy orkan od jakiegoś sąsiada, sąsiad przyjedzie orkanem, skosi i do widzenia, nie? Bo to kukurydzy to w następny rok chcemy tyle, ile kot napłakał. Tylko że teraz jest dużo, a my krów nie mamy dużo, nie? I jeszcze na sprzedaż będzie dużo szło w tym roku krów. Bo teraz będą drogie. I tu do momentu, jak się kończy to pole. O, idealnie. Znaczy nie jak się kończy to pole, tylko tamten kawałek, bo tu i tak nikt tą dróżką nigdy nie jeździł. Jak jeszcze tamtego pola mi opowiadał, że nie mieli wuja. To jeszcze nikt tu nie jeździł tą dróżką, a tak to wiecie, że se tu możemy poboczem czy czymś przejechać, nie?
Teraz to będzie ogromne, ogromne pole tu będą. I tu też jest przygolony ten rów, to ten rów tu też przygolimy do tego pola na korzyść tego pola troszeczkę. Że będzie taka bruzda mała po prostu. W sumie nie bruzda, tylko miedza, no bo bruzdy to tu kiedyś robili, mi opowiadał wuja. Teraz to tylko miedza, miedza, miedza i miedza i miedza, że żadnej bruzdy, żadnej bruzdy, tylko miedzę, tylko miedzę. Albo je się kiedyś czymś odgradzali słupkami elektrycznymi. Tak, tu stoi ten słup elektryczny, to tu kiedyś były dwa oddzielne pola, nie? One były tak podzielone jakoś, nie pamiętam tego. Ja jeszcze wtedy nie istniałem, nie wiedziałem, jak to wszystko wygląda. Widzicie, jakie on ma te sprężyny w kołach, ta 30? I w ogóle jej nie straszne te takie rowki, co to jest. Nie połamie się. Dobrze, że się koła się nie połamią, że się koła nie połamią. Bo kiedyś już były. Kiedyś już była jakaś akcja, że się komuś połamały te... Się coś komuś połamało. O, tu też ta dróżka. No, tu się wyrobi tą dróżkę nową. Bo nie wiem, czy wiecie, ale my potrzebujemy duże gospodarstwo teraz. Na krowy. Bo krowy to potrzebny jest hajs, zboże, kukurydza. Nie no, w sumie kukurydzy, jak już mówiłem, na przyszły rok to tyle, tyle co kot napłakał, to wiecie. To tam nie ma w ogóle... Tu się w ogóle nie trzeba bać. I teraz tu będzie problem przy tym silosie, bo przy tym silosie są takie górki zrobione z piachu, ziemi w ogóle, żeby to się utrzymało jakoś. I to jak będziemy kosić, albo jak będzie mokro, to się idzie zarywać się idzie ten silos. Ja wiem już, czym ten silos możemy podtrzymywać. I to jest bardzo dobry pomysł według mnie. Kiedyś jak były takie słupki graniczne, to zrobić taki płot wokół tego silosu, żeby on się tak nie zarwał. Bo on nie jest w ogóle zamurowany, to są takie cegły. <clears throat> I one się mogą w każdej chwili przewrócić tak normalnie, nie? <clears throat> Tak samo z siebie. To mu jak idzie dobrze. Jak to wszystko zaoramy, to no tam tylko, tam na wiosnę dopiero, bo tam będzie owies. Bo do tego śrutowania śmiesznego do tych świń trzeba mieć. Na pod tą śrutę zbożową. Bo to jak to rozdajecie tę śrutę, to schodzi z czasem, nie? I to już po prostu kiedyś tego zabraknie i Nie no, bo ogólnie śrutę dełka można kupić tutaj w sklepach, nie? Tą markową jeszcze. Ale to jest takie drogie, słyszałem, no to już tu parę mieszkańców próbowało jakoś się dogadać, że po znajomości za niższą cenę. No to w gminie zawsze jest jakiś wolnorynkowiec, co ci to sprzeda za pół ceny, ale się okaże, że w środku, nie wiem, są jakieś kamyszki czy coś. Takie, wiecie, takie... Nie wiem, jak to się nazywają. Bo śruta ogólnie, worki śruty są ciężkie. I jak to te takie kamyszki do ćwiczenia, to coś takiego może. Bo to są, macie tą taką kamizelkę, co zakładacie jak jakiś, nie wiem, jak na budowie i do tego wsypujecie takie ciężarki sypkie, w takich workach macie to. Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. To jest dosłownie coś takiego, kiedyś wsypywali i za to fortunę dostawali, ale to teraz już się nikt nie da na to nabrać. Teraz to będą uprawy. Teraz to będzie. Nie wiem, czy tego szalka nie kupić, bo to jest marki Szalek, to jest czeski pług, nie? On mi mówi, że to są pługi ogrodowe, ale to jest taki najlepszy, można powiedzieć, że do głębokiej orki jak na 30. No bo tamten to jest i do podorywki, i do głębokiej orki, ale to tylko do MTZ, nie? Bo sprawdzaliśmy 60, to no nie podnosi się jakoś wysoko, ale się podnosi, ale nie może uciągnąć w kukurydzy. Chyba żeby miała 4x4, no to wtedy to wiecie, to jeszcze by ciągła, ale tak to nie. To jest ogólnie z reguły ciężki pług. Bo ten szalek to nie, on jest leciutki. Ja bym go z kolegami, byśmy go w trzech byśmy albo czterech byśmy go przenieśli, nie? Ale tamten jest bardzo ciężki. Z reguły, no bo niektórzy twierdzą, że jest leciutki i że w ogóle ta Rusek nie, w ogóle się z nim nie męczy, a tak naprawdę Rusek się z nim męczy i to bardzo. Ej, chyba że abyśmy ten troszeczkę jeszcze to bardziej powiększyli. Jeździ... Nikt tu nie jeździ tą dróżką. Odkąd... Bo to tam jest jeszcze dróżka z drugiej strony, to tu jeszcze mogę sobie przejechać parę metrów.
Ej, młody, to weź mi tej dróżki nie zaoraj.
Jakiej dróżki, człowieku, na spokojnie.
Bo jak ją zaorosz, to zobaczysz, po łapach dostaniesz.
No bo już zrobiłem pasek w jedną stronę.
Dobra, to się tam, na drugą stronę to się kamieni sypie, ale dalej mi nie rób.
No, ale przecież tu z boku jeszcze jest taki przejazd. A to tam są tylko a tam jest jeszcze dojazd z drugiej strony, bo tu to nawet... Tu jest dalej ta dróżka tutaj.
Ale ja tędy bizonem jeżdżę.
No to tu będziesz miał drogę, tu przejedziesz, bo tu serowem pojedziesz, tu senorowie pojedziesz, a tu będziesz miał jeszcze dróżkę.
Młody, ja pojadę tam na tamto bardzo malutkie pole, nie?
To jedź tam.
Tam to jest ogrodzone, a tutaj ty najwyżej jak przyjadę, to to zrobię, okej?
Dobra, to ja już tam będę troszeczkę robić tam, gdzie ty masz, jak tu u siebie skończę. Ale zobaczyć, na przyszły rok to jadą plany takie. Tylko że tu już jest bycie tego palanta, tu już jest łąka, nie? I tu już nie można wjechać pod żadnym pozorem. No już widzicie, że aż blokuje. No tak to się przejedzie, no spokojnie. A tu dróżki, a to w ogóle nie była dróżka chyba. No. Widzicie, no. No i tu się nie dasz po prostu jechać, nie? Ale dobra, chociaż będzie więcej tego. Tu jak o. Tu się przejedzie, tu się parę razy zrobi w parę z... <clears throat> Ile tu będzie? 6 razy w jedną stronę. <clears throat> Ty, tu sarny biegają. To może z tej łąki. A tu bagno jest na tej łące. I se tu żyją. Właśnie miałem wam mówić. Byłem na rybach. Tutaj gdzieś, bo tam na tym stawku koło naszej łąki. Jak ktoś oglądał starą serię, to wyjdzie stawek koło łąki, ale tak to wam pokażę może jeszcze dzisiaj. I nie łowi, i nie jest nic, nie ma nic. Niby jest znak, że zakaz, ale... I jest pusto. Albo ktoś już wszystko wybił akumulatorem, albo wiecie co się zrobiło? Ktoś wytruł. <clears throat> Ale coś tak chrząkam, ale chory mi trochę, choroba mi tu trochę wchodzi. No i zobaczcie to, jak tu są.
Dobra, jednak tego małego pola nie robię, bo to jest tak mało.
No to nie rób, nie rób. To się pojedzie po nagrywkach, bo ile już jest? 15 minut, to jeszcze z 15 minut. Tu jak skończymy, to na przyszły rok, człowieku, ty będziesz miał tyle tego zboża. No to musisz na czymś utrzymać. No kukurydzą to idzie dosłownie taki paseczek mały. Żeby to skosić i żeby mieć po prostu czym je nakarmić. Bo kiedyś tu ziemie były idealne na żyto na kiszonkach. To mi wuja opowiadał, że tu to żyto to...
No widzisz, przejechałeś, przejechałeś, jest dobrze. A to wiecie, czemu tam dalej koło silosa nie oram? Dlatego, że tam będzie stał paszowóz podczas ładowania. Ja nie mogę dopuścić do tego, żeby mi tu kurde, żebym musiał na zaoranym stać. Albo jeszcze nasionym, co najgorsze. A tam już na ten bluszcz to nie zwracam uwagi, od to w ogóle nie przeszkadza, to się, wiecie, to się przepryska się czymś i koniec. I to wyginie, bo to ma takie korzenie, że widzicie, że ta KLZ-ka w ogóle go nie może... Że ta Unia z Chin w ogóle go nie może wykopać. Unia to by to tam wykopała. Unia, bo Unia to... Unia to zależy jakie lemiesze. Jak jest lemiesz z Chin, to nic nie zrobisz, ale jak są dobre polskie lemiesze, to zrównasz to zaraz z ziemią. Ale ten szalek jest fajny i to nie jest stary pług. On ma 4 lata fabryczne. 4 lata temu go niby z fabryki go przywieźli. Oni też jakiegoś agromasza mają, czy coś obrotowego. A to jest ogródkowy, nim ogródek orają tylko. Widzicie, że u nas idealny do 30 jest, albo do jakiego Ruska czy coś. No, <clears throat> u nas Rusek jedyne co robi w ziemniak, tak ogólnie w ziemi, to tak. Pryska się je nawóz, buraki od tych chwastów obgławia, nie wiem jak to się mówi. Te chwasty tym chwastownikiem, jaworem jeździ i formuje rządki ziemniaków. I co on jeszcze robił? I z Bolkiem jeździł jeden rok. Co mi pokazywał Kamilek nagranie, jak Bolkiem jeden rok jeździli, bo 60 czy co tam. Nie, nie, bo oni nie mieli 60 jeszcze wtedy. Co oni wtedy mieli? 30! Tą 30! Ona jednego roku była zepsuta po prostu. I ona jeden rok przez jedną jesień stała w garażu i była remontowana. I oni musieli czymś jechać, a ta 80, ta 914, jaką oni mieli, to ona nie miała takich dobrych kół do tego. I Rusek, biedaczek, był katowany przy tej maszynie. Znaczy on uciągał, tylko że to wtedy były, wiecie, taki mokry rok. Dlatego chcieli 30 brać. Bo tak to wiecie, bo jakby pożyczyli od kogoś ciągnik, to by go zatarli i nie chcieli mieć potem problemów, nie? To chcieli wziąć swojego.
A widzicie, że ta 30 ma moc. Ona jest fajna. Tylko wiecie, jaki jest jej problem? Że jak tylko coś źle zmienisz w niej bieg, czyli na przykład jedziesz do przodu i szybko zmieniasz na tył, to jak szybko zmieniasz na tył, to po prostu kurde, jak zmienisz na tył, to czekajcie no. Bo się przeteleportowałem przez przypadek. Właśnie te ciągniki z tej aukcji trzeba jeszcze posprzątać. To mi przypomnij potem, nie? Że muszę jeszcze te ciągniki z aukcji posprzątać. Bo to widzicie, to poza nagrywkami to czasu nie ma. Bo tak to wiecie. Ja to nagrywam koło 21. No jest dzisiaj 21. Dzisiaj nie będzie 30-minutowego, dzisiaj będzie, nie wiem, z 21, coś takiego. A wiecie dlaczego? Dlatego, że ja muszę jeszcze nie dosyć zjeść kolację. To, no to zrobi się, to zrobię z tym moim kolegą poza kamerami, ale damy wam znać, czy to pykło. Dobra, to już kończę teraz. Dobra, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę miłego dnia, do zobaczenia. Cześć!